Konnichiwa. Watashi wa Thomas desu. Witaj serdecznie. Dziś chciałbym zaprezentować Tobie rozwiązanie takiego zgrzytu, który czasem może się pojawiać w Ankim, jeżeli używamy takiej bardzo przydatnej w Ankim opcji generowania wymowy, czyli żeby tekst, który mamy w Ankim, czy to słówka, zwroty, czy całe zdania, był czytany. Teoretycznie działa to bezproblemowo, natomiast w praktyce potrafi od czasu do czasu przestawać działać. O, tak też pokażę Tobie tutaj przykład. Włączam sobie moją bazę japońskiego i proszę, w tej chwili powinien być tekst przeczytany, a nie jest. Jeżeli do tej pory był czytany, było u Ciebie powiedzmy tak ustawione, że tekst był czytany, a już nie jest, to można to na szczęście łatwo rozwiązać. Po pierwsze trzeba upewnić się, że jest się połączonym z internetem lub połączoną, lub po prostu się połączyć. No to łączę się z internetem, włączam sobie Wi-Fi, tyle że tutaj taka uwaga, jeżeli masz jednocześnie tryb samolotowy aktywny, o ile w ogóle Twoje urządzenie na to pozwala, to koniecznie trzeba sobie ten tryb samolotowy wyłączyć mimo wszystko, bo pomimo tego, że na urządzeniach, które zezwalają używać Wi-Fi jednocześnie z aktywnym trybem samolotowym, internet generalnie działa, o tyle, co ciekawe, w przypadku ściągania dodatkowych języków, generowania wymowy z tego mechanizmu Google'a, to niestety nie działa już, pomimo że cała reszta działa, to on internetu nie widzi. Więc wchodzę sobie z belki w ustawienia, jak przed chwilą pokazałem. Czyli tutaj jeszcze raz pokażę, u mnie to jest w prawym górnym rogu taki zielony ludek, u Ciebie być może po prostu będzie to ikonka zębatki. I u góry sobie biorę wyszukiwarkę i wpisuję sobie na przykład tekst, może po polsku, tak. I mam zamiana tekstu na mowę od razu widoczna, czyli to, o co mi chodzi. Preferowany mechanizm, mam zębatkę po prawej stronie niebieską. Wchodzę sobie w tą zębatkę i na samej górze zainstaluj dane głosowe. Oczywiście wszystko przy założeniu, że używam mechanizmu Google'a. I szukam sobie języka, który mnie interesuje, czyli w tym przypadku japoński. Wchodzę i mam pobierz. Czyli nie mam listy głosów, która powinna być normalnie tutaj widoczna, tylko właśnie pobierz, co znamionuje, że właśnie jakaś tam pewnie aktualizacja sprawiła, że to się zresetowało i muszę po prostu kliknąć tą strzałkę w dół po prawej stronie i sobie poczekać, aż się te głosy pobiorą. Ciekawe, ile to zajmie swoją drogą. W każdym razie, jak one się już pobiorą, to te głosy się tutaj powinny pojawić, ich lista. Można sobie wybrać, który się chce, acz być może już będzie zaznaczony ten, który zawsze mieliśmy wybrany wcześniej.
I wystarczy się wycofać z tego ekranu i Ankiego albo uruchomić ponownie, albo i bez ponownego uruchomienia Ankiego już powinno wszystko tam działać, jeżeli chodzi o tą generowaną wymowę tekstu.